Dziękuję bardzo. Mam najbardziej niewdzięczną rolę dokonać podsumowania. W gruncie rzeczy, po pierwsze, musiałem siedzieć cały czas, nie wychodziłem, bo inaczej nie miałbym o czym mówić. Po drugie, jest już dosyć późno, więc powinienem mówić krótko. Powiem Państwu jedynie, że przedstawię niektóre refleksje, to co zapamiętałem, co dla mnie jest najciekawsze, bądź co zostawi mi jakieś wrażenie, bądź co bym uwzględnił, gdybym miał pisać, powiedzmy jeszcze raz, książkę na temat początków państwa. Ale kilka moich takich uwag ogólnych. Ten pierwszy blok, który był prezentowany wczoraj rano, był dosyć taki spójny tematycznie. Bardzo mi się podobał sposób zaprezentowania przez Dariusza Sikorskiego geografa bawarskiego. Myśmy od kuchni nigdy nie poznali jako archeolodzy sposobu, w jaki się czyta takie teksty. Jak się rozróżnia, że to jest jedna redakcja, dwie redakcje, potem w jakiej formie to ostatecznie funkcjonuje. I myślę, że tutaj pokazanie nam od kuchni tego tekstu zostawia wrażenie, w pamięci zostaje. I za to jestem również osobiście niezmiernie wdzięczny. Michał Łuczyński moim zdaniem prezentuje nowe podejście do czytania geografa bawarskiego. Ja zresztą uwzględniłem go w mojej książce. Zastanawiałem się, czy nie będę za to gromiony, czy nie, bo nikt go nie cytował. Akurat temu poświęciłem więcej miejsca, ale on ma bardzo ciekawe pomysły. Tu o niektórych nazwach mówił podczas swojego wystąpienia, ale tam pojawia się wiele innych wątków. Ten, który mnie interesował szczególnie, to jest wątek Polan, którego nie ruszał i dobrze, że nie ruszał, bo byłaby bardzo długa dyskusja, ale który dyskutowałem również z Laszlo Tapolkajem tydzień temu w Katowicach na kongresie interesującym, wcześniej z Pawłem Żmudzkim. Jest tam pewien potencjał, który warto też wykorzystać. I sądzę, że tutaj to podejście, które prezentuje kolega Łuczyński, ma przyszłość. Ja go pytałem, jak oceniają językoznawcy jego wystąpienia, ale mówi, że też na razie jakoś milczą, nie ma jakichś większych odzewów, co może być dobre, może być złe. Moim zdaniem jest to bardzo pozytywne i cieszę się, że tutaj był z nami. O swoim nie będę mówił, bo to był przegląd, taka panorama, ale ona się nakładała na to, co było wcześniej. W gruncie rzeczy było to jak gdyby takie spojrzenie archeologa na te podziały ziem polskich przed powstaniem państwa, a nade wszystko pokazanie, czy regiony były homogenne od Bałtyku do Karpat, czy były różne, z konkluzją, że były różne. I dlaczego próbowałem o tym trochę powiedzieć.
Bardzo mi się podobał również referat Radosława Liwocha w kraju Wiślan i Lędzian, ze względu na nowe wątki, jakie się tam pokazały. Tutaj mam na myśli, to było kilkakrotnie również akcentowane, te cztery grody na Jurze Częstochowskiej, ten Kostkowice, dalej ta ceramika biała krakowska koło Olkusza, co więcej, datowana na wiek VII ze znakiem zapytania, trwająca do wieku XI. No jest to rzecz, która gdyby rzeczywiście się okazało, że jest to uzasadnione, to zmienia, powiedziałbym, rewolucyjnie nasze poglądy na początki tej produkcji i na to, kto właściwie ją zainicjował. No i to wielkie cmentarzysko niepublikowane typu Altkebeliś, które wielokrotnie tu jest przywoływane, liczące kilkadziesiąt podobno grobów, które no dobrze, żebyśmy poznali, bo czegoś takiego po prostu dotąd nikt nie prezentował. Jarosław Ościłowski mówił nam o Mazowszu w okresie plemiennym. No, jest tam wiele rzeczy dyskusyjnych. Znaczy nie mówię o jego referacie, mówię o samą tą Polskę plemienną, jak ją potocznie nazywamy. Program datowań dendrochronologicznych bardzo ciekawy, który był zainicjowany w latach 70. przez Marka Dolinacza. Te grody, które mają datowania, późny horyzont i potem rozpadanie się czy zanik tych grodów, coś co skłaniało badaczy również do sugestii na temat związków z podobnymi zjawiskami daleko stamtąd, bo w tej strefie Tornow-Klenica mówi się, chodzi o czas powstawania i czas upadku tych grodów. Dalej, no, te dwa grody, które tu wspominano, Szeligi i Haćki, które wyprzedzają znacznie chronologicznie to wszystko, co jest dziewiątowieczne. No i ta rzecz, która jest też bardzo ciekawa, mianowicie skarby, które okazuje się są tam starsze aniżeli w Wielkopolsce. I stąd potem również cała lawina konsekwencji. No tutaj Sławomir Moździoch najbardziej dosadnie to wyraził, co było w filmie, wzbudziło też dyskusję o tym, że te pierwsze elity to właściwie przyszły do Wielkopolski z Mazowsza. Andrzej Janowski zaprezentował nam teren, który jest słabo znany dla większości z nas, również siebie tutaj zaliczamy do tej grupy, zanim powstało Pomorze. Mianowicie chodzi o tą środkową część Pomorza, bo my, kiedy mówimy Pomorze, to albo jest Wolyn z przyległościami, albo Gdańsk, Zatoka Gdańska. Natomiast wszystko to, co jest pośrodku, no jakoś umykało uwagi. Tam to, co mnie też zainteresowało, ta kwestia tego grodu tego wczesnego z Uniestowa, o ile dobrze zanotowałem, z drugiej połowy V bądź VI wieku nad Regą, co warte jest rzeczywiście Skonfrontowania w najbliższej przyszłości z innymi świadectwami. Dalej, to wczesne osadnictwo słowiańskie w miejscu germańskim jest to bardzo ciekawy temat, który w moim przekonaniu winien znaleźć jakieś rozwinięcie. No i oczywiście ta olbrzymia ilość stanowisk, ponad 400 tych stanowisk w tej geografii plemiennej, tych 50 grodzisk tylko do rzecza Regi. No, zagadkowy ten zanik w X wieku grodów na Pomorzu Środkowym, który był tutaj podkreślony, no i różne ich cezury, właśnie najwięcej około połowy X wieku. Na koniec obejrzeliśmy sobie film. Film, który zyskał pozytywną ocenę większości, nie większości wszystkich z nas, przynajmniej ci, którzy się wypowiadali się bardzo pozytywnie, siebie zaliczam też do tej grupy. I film, który jest popularno-naukowy, ale wywołał u nas też dyskusję, już nie popularno-naukową, ale powiedziałbym właśnie taką naukową, mianowicie to, co już mówiłem wcześniej o tych elitach skandynawskich, tam był pokazany Sławek Moździoch i była ta kwestia właśnie, że przyszli oni z Mazowsza w kierunku Kalisza, ale co więcej, tam było dodane, że skandynawskie, czego ja też nie słyszałem nawet od Moździocha, tylko po prostu były jakieś grupy elit, które tam miały przywędrować. I to był pierwszy taki element dyskusji po filmie. Drugim elementem dyskusji była funkcja tych dużych grodów. Tutaj wymieniliśmy z Jackiem Banaszkiewiczem opinię na ten temat, który pytał, czy nie było tak, że również i Chodlik moglibyśmy podciągnąć pod to, skoro duży, że i tam przebywamy tych. Uznałem, że jednak są to dwie różne rzeczywistości i w czasie, i terytorium, i funkcji. Ale to był taki element, byśmy powiedzieli, urozmaicający naszą tutaj dyskusję. No i czas ekspansji Piastów na tereny Tornow-Klenica. I tu zarysowały się też dwa jak gdyby podejścia. W filmie były przedstawiane obydwie. To znaczy to, co mnie się wydaje za bardziej prawdopodobne, że to była trzecia dekada X wieku i że ona była w pewnym stopniu synchronizowana z uderzeniem od strony wschodniej przez Henryka Saskiego, a tutaj przez ojca prawdopodobnie Mieszka. Że tu krótko mówiąc w cudzysłowie, czy też przenosi taki rozbiór tego terytorium pomiędzy dwa podmioty, które stały się potem, czy już były organizmami państwowymi bądź wczesnopaństwowymi. Był zaprezentowany też drugi pogląd, że wszystko zaczęło się właściwie to, o czym mówimy, w połowie X wieku, około 950 roku. To mnie na przykład wydaje się mniej prawdopodobne, ale utwierdzają mi dzisiaj koledzy również z Poznania, że nie wszyscy badacze poznańscy podzielają ten pogląd i była dzisiaj podzielona opinia zbliżona do mojej i jeszcze badacza młodszego pokolenia, kolegi Tietza, który pisał na ten temat kilka lat temu. Wydaje mi się, że to jest bardziej spójne, aczkolwiek sprawa jest otwarta i nie przesądzam, że akurat jedna czy druga sprawa ma rację. Jest w każdym razie zarysowana jedna i druga perspektywa do dalszych badań. W tym drugim dniu mieliśmy część dotyczącą właściwie regionu, który wypada z państwa Piastów, ale jest wyjątkowo fascynujący. Ja chciałem powiedzieć, że no, są ośrodki, które nie mają żadnej wiedzy, bo mnie pytał Tomasz Nowakiewicz, że tak niewiele, że tak powiem, tutaj formułowanych jest pytań. No jednak są pewne zamknięte takie enklawy badawcze. No Warszawa robi to od wielu, wielu lat. Muzeum Archeologiczne, Uniwersytet Warszawski, również Instytut Archeologii i Etnologii PAN mają swoje stałe miejsce na dzisiejszej Warmii i Mazurach. I to, co tam się dzieje, jest naprawdę wyjątkowo fascynujące, ale nie ma partnerów, no bo przecież oni są dzisiaj tutaj wśród nas. Przedstawiają właśnie taki wątek, który jest trochę jak gdyby na poboczu tego, co 3/4 sali robi. Ja myślę, że tutaj ten kontakt byłby lepszy, gdybyśmy również włączyli wątek kontaktów słowiańsko-bałtyjskich, a zatem te terytoria, które są na granicy. Część tego była robiona tutaj od strony zachodniej, jak również od pogranicza, mówiliśmy o Truszkach, Zalesiu i parę jeszcze innych punktów, żeby szukać tych wspólnych stanowisk, które by nam troszeczkę uzmysłowili, jak oni to było w dyskusji, ale tak marginalnie, czy oni się kontaktowali, jakie były ich relacje. <clears throat> Ja wczoraj mówiłem, że nawet te Truszki Zalesie, do dzisiaj nie wiadomo, czy gród był słowiański, czy pruski, czyli czy oni patrzyli w południową stronę, czy w północną stronę. A rzeczy są też niesamowite. Tomek Nowakiewicz przedstawił nam takie znaleziska, o których może nam się śnić tylko, prawda? I to na dużej powierzchni i jest tego prawdopodobnie tam wielokrotnie, wielokrotnie więcej. Słabo nadal poznane. Wydaje mi się, że powinniśmy w ramach tej dyskusji o początkach państwa polskiego bardziej zintegrować również ten wątek ludów zachodnio-bałtyjskich. No była tutaj dyskusja właśnie w tym wystąpieniu Marcina Engiela na temat genezji Jadźwingów. Zauważyłem, że spotkało się to z, może nie sprzeciwem, ale z jakimiś głosami krytycznymi ze strony Tomasza Nowakiewicza. Czy rzeczywiście Skandynawowie tutaj dali porządek, a jeżeli tak, czy były to elity, czy zostały tereny puste, czy zasiedlone? No sama sprawa jest interesująca i należałoby jej poświęcić tutaj więcej miejsca. Także te dwa referaty dotyczące właśnie Sudowów, Jadźwingów ze sobą w jakiś sposób są powiązane. Tu jeszcze był referat Sławomira Badyle na temat ziem południowo-pruskich i archeologii. No tutaj zauważyłem, że duże zainteresowanie wzbudził gród w Pasymiu, który, tak jak spojrzałem, to wydawał mi się Troją po prostu. No, tak jak sobie można wyobrazić, w każdym razie coś jakby przetrwał, tak bym sobie wyobrażał taki obraz właśnie Troi na tej nizinie nad Morzem Przetrwałej. Za mało badań, ale ja chciałbym zwrócić uwagę, że jeżeli chodzi właśnie o archeologię Warmii i Mazur, o ludy bałtyjskie, tam od lat nie ma większych programów badawczych, bo ja nie wiem, ile programów NCN-u jest realizowanych, ile programów NPRH jest realizowanych. Po prostu są liczne zespoły, ale wydaje mi się, że nie ma jakiegoś większego programu badań, który by zintegrował pewne terytoria, problemy badawcze i wówczas ta dyskusja byłaby o wiele, o wiele, o wiele łatwiejsza, bo materiałów jest bardzo dużo. To, co publikowaliście wcześniej, te archiwalia również, no to jest bogactwo takie same, jakie w tej chwili nadal wychodzi. Tam ta eksploracja na całe generacje będzie dostarczać tysiące, tysiące znalezisk. Trzeba znaleźć środki nie tylko na ich opracowanie, ale przede wszystkim na konserwację z tej liczby, jaka była pokazywana. Wyłania się społeczeństwo jednak militarne. To, co było pokazywane, tak jak gdzie indziej pokazywał to Łukasz Miechowicz, dzisiaj są to różne rzeczy, tak o tyle tutaj, w tym przypadku są to przede wszystkim militaria. I to jest też temat. Skoro militaria, z kim walczyli, dlaczego się zbroili, w którym kierunku patrzyli, prawda, i co chcieli mieć poprzez te militaria.
Tylko nie tak, przepraszam, jeśli mogę powiedzieć, recenzent, przepraszam, że przerywam niegrzecznie, recenzent NPRH napisał, że dziedzictwo pruskie i jaćwieskie nie spełnia definicji polskiego dziedzictwa narodowego.
Mnóstwo... No tak. I to rzeczywiście jest smutne. Tam oczywiście jest problem, jeżeli chodzi o pochodzenie, w jaki sposób badać, skoro mamy jedynie niewiele tych przepalonych kości. Ale tutaj słusznie zauważył Martin Engel, że można te badania retrospektywne prowadzić. Jeżeli są już cmentarzyska szkieletowe, jeżeli mamy powiedzmy w tych populacjach to, co Państwu pokazywałem na przykładzie tam paru diagramów wczoraj, populacje, byśmy powiedzieli, staroeuropejskie, jakieś lokalne czy okoliczne, trudno zakładać, że 100 czy 150 lat mogły diametralnie różnić, była tam wielka mozaika, prawda? Można pewne rzeczy ekstrapolować również w przeszłość, więc to jest oczywiście też możliwe, podobnie jak badania izotopowe. No w każdym razie ten powiązanie ze światem słowiańskim jest dla mnie wielką zagadką i to jest też kwestia, którą powinniśmy eksplorować na większą skalę, żeby nie było tej granicy. Jesteśmy w centrum, powiedzmy, Galindii, zajmujemy się tylko to, co jest typowo pruskie, natomiast ci Słowianie gdzieś tam daleko sobie są.
Dalej Paweł Szczepanik, Ziemia Bytowska i Słupska w okresie plemiennym. To jest drugi ciekawy referat właśnie z tej serii Środkowego Pomorza, tym bardziej w kontekście monografii Mariana Rębkowskiego odnośnie początków Pomorza, gdzie się narodziło. To jest jak gdyby nadanie większej ekspresji tym badaniom, wykazanie wielkiego potencjału też. Ja muszę powiedzieć, mówię badawczego, ja muszę powiedzieć, że byłem bardzo zainteresowany tutaj z tymi danymi dotyczącymi właśnie grodów w Bytowie, który no, nie jest ani plemienny, ani państwowy. To była dyskusja, czy plemienny, czy państwowy. Plemienny dla mnie to taki, który kończy się gdzieś tak koło połowy X wieku, nic z niego nie ma. No ale jeżeli zaczyna się w IX wieku, trwa po wiek XIII, to jest gród po prostu. On ma tylko fazę plemienną na wczesną państwową, a niekiedy jeszcze dłużej. Dalej cmentarzyska kurhanowe. No właśnie, one są słabo poznane. Moim zdaniem należałoby więcej uwagi poświęcić, bo jest wielka dysproporcja pomiędzy Pomorzem Zachodnim, stanem rozpoznania kurhanów, w tym no już każdy tam Bardy, Świelubie, prawda, wolyńskie cmentarzyska, których jest tam wiele, szkieletowe, ciałopalne, wirtualne i tak dalej. Tutaj jednak pewna cisza nadal panuje. No dla mnie takim wielkim tutaj również takim polem do badań to jest oczywiście Rowokół. I tu zachęcałem również pana Pawła w trakcie przerwy, żeby składać o grant na badanie tego, bo jest tam kilka punktów, powiedziałbym, takich stanowisk nawet badawczych, które można wygenerować w obrębie jednego obiektu. Wojciech Chudziak przedstawił wspólnoty terytorialne na północnych rubieżach kraju Mesko. Mnie się wydaje, że w przypadku tych twoich badań jest to łatwiejsze aniżeli w innych regionach. One są bardziej spójne. Są pewne ekumeny osadnicze. Pokazałeś na przykładzie tych terenów wysp jeziornych, półwyspów, pewnych takich ekumen na granicy wody i ziemi i te skupiska rzeczywiście są tam bardzo, bardzo, bardzo wyraźne. Gorzej jest w innych regionach, a szczególnie, że my próbujemy dostosować do tego również funkcjonujące nazwy plemienne. No tutaj właśnie na Śląsku najwięcej tych nazw jest, ale to już jest też oddzielny temat. No i ta dyskusja przy okazji, czy civitates to gród, czy też terytorium. No mi się wydaje, że tutaj wykazał Łukasz Miechowicz, tu przechodzę na moment do Chodlika, że jest to temat trudny, no bo jak można sobie wyobrazić, czym jest powiedzmy civitas w momencie, kiedy mamy jeden gród funkcjonujący w tym samym czasie odległy od drugiego o 1 kilometr. Jakie były ich wzajemne relacje, jakim terytorium one zawiadywały, a Chodlik znajduje się 3 kilometry dalej. Są współczesne sobie grody z tego samego okresu, bliziutko, prawie po sąsiedzku, A ten najstarszy funkcjonuje w cieniu ich, bo on do X wieku trwa, więc w pewnym momencie wszystkie trzy kategorie, ten rodowy, duży, chodny, duży wałowy i te dwa nieduże, no i w tym wszystkim no, pewne zjawiska, które <clears throat> są jakieś trudne do zrozumienia. No, <clears throat> Kłodnica to jest niewielki gródek w środku wsi. No ile mamy znanych przypadków, że gródek jest, czy gród w środku wsi? Tak jak gdyby stanowił element tejże samej zabudowy. Ja tam byłem i patrzyłem i oczom nie wierzyłem, że tu jest gród otoczony budynkami dookoła, bo one są zrekonstruowane. W odległości paru metrów dookoła widzę budynki, w środku ten niewielki, znaczy mi przypominał rezydencję, powiem wam szczerze. On ma około 30 metrów, w środku tam kilkanaście metrów średnicy. Ten drugi, który pokazywano w Kłodnicy z tym tak zwanym spichlerzem, jest większy, ale tam mamy niewiarygodne z kolei bogactwo tych znalezisk. Nazwał go Łukasz Miechowicz spichlerzem. Ale ja się zastanawiam, czy gdyby tą jeszcze drugą część przebadać, to jest duży obiekt, czy to nie był po prostu jakiś budynek rezydencjonalny, w którym ten spichlerz stanowił tylko część, bo tam mamy i uzbrojenie, i ozdoby, i monety, i tak dalej. Widzieliście to bogactwo całe. To jest zgromadzone dobro, to które było najcenniejsze w jednym obiekcie. Ono sprawia wrażenie spichlerza, ale przecież jak można sobie w spichlerzu wrzucenie takich cymesów, które tutaj nam pokazywał, łącznie z militariami, które pokazywał nam właśnie Łukasz Miechowicz. Słuchałem też z zainteresowaniem referatu Bartłomieja Gruszki na temat osadnictwa wczesnośredniowiecznego na środkowym Nadodrzu w VII-IX wieku, dlatego że tam tego jest bardzo dużo. To jest taki, powiedziałbym, mikroregion, gdzie tych punktów osadniczych to w różnych fazach mamy co najmniej kilkadziesiąt albo więcej. Nie wiem, bo w każdym razie było ich dużo. No i oczywiście można dosyć dobrze analizować rozwój tych punktów osadniczych w czasie. Pojawienie się grodów, które tam są z końca VIII-IX wieku. No i oczywiście ten początek wieku XI, te gwałtowne przerzedzenie się tych punktów osadniczych. To też trzeba sobie zadać pytanie, co się wtedy stało. No mnie się cały czas to kojarzy, że to cały czas ma związek z tą też strefą tych grodów Tornow-Klenica i że część z nich stała się ofiarą, niezależnie od tego, czy była to strefa Tornow-Klenica, czy nie, mówię o tych grodach, że jednak padła ofiarą tego jak gdyby rozrzedzenia osadnictwa południowo-zachodniej Wielkopolski i północno-wschodniego Śląska w tym właśnie okresie drugiej połowy X wieku. Te tereny z tego, co wyczytałem, sam nie prowadziłem tam badań, ale na jakąś jedną, dwie generacje stały się taką ziemią niczyją w cudzysłowie, a właściwie niewiele, niewiele tam się działo. No tutaj gratulowałem również wystąpienia Ewie i Pawłowi i Pawlakom ze względu na tą Dąbrówkę, która dla mnie była też nowością. Muszę powiedzieć, że gdybym pisał też drugą wydanie książki, niewątpliwie Dąbrówka tam znajdzie miejsce, bo jest to coś nowego. I ze względu na sam charakter grodu, ze względu na konteksty, cały ten zespół osadniczy zasługuje na dużą uwagę. O Łukaszu Miechowiczu już wspominałem, więc nie będę kontynuował ten okres plemienny, początki polskiej państwowości w Kotlinie Chodelskiej. Ja tylko chciałbym dodać jedno, on o tym nie powiedział. A mianowicie, że na przykładzie Kotliny Chodelskiej, czyli to, co możemy nazwać, przepraszam, co możemy nazwać w cudzysłowie Lublinianie, czyli Kotlina Chodelska plus Lublin, bo on o Lublinie nie mówi, to właściwie wyznacza nam cały rozwój, byśmy powiedzieli ewolucję procesów centralizacji władzy, aż po powstanie ośrodków pierwszych Piastów. No bo zwróćcie Państwo uwagę, mamy ten wielki gród rodowo-plemienny w Chodliku. On spełnia funkcję, byśmy powiedzieli, wspólnotową. Dookoła jest bardzo dużo osad, one nie są badane, to jest też na parę generacji. Są cmentarzyska, które pokazywał, i ten gród, który też nie ma zabudowy w środku, są te trzy dziwne wały, ale one są, 7 hektarów i on żyje 8, 9, w 10 dogorywa, w 9 robi się pewna zmiana. Powstają 3 kilometry obok i tuż obok tego w Kłodnicy, ten Żmijowiska i Kłodnica, powstają dwa kolejne grody, które już są zupełnie inne. To już nie są wspólnotowe, to są wodzowskie. To są tych ludzi, których ten miał spichlerz z tymi wszystkimi dobrami, z tymi i madziarskimi, i wielkomorawskimi rzeczami, cymesami i dalej, myśmy powiedzieli, nawet może bizantyjskimi. Zgromadził duże dobra, ten obok tak samo prawdopodobnie. Słabo zbadany, więc do końca nie wiemy. Chodlik dogorywa, Chodlik dogorywa. I dalej jeszcze mamy ten trzeci w Podgórzu, kilka kilometrów dalej, gdzie jest przeprawa potem funkcjonująca, potem w XI, XII, ten pięknie położony na tej wysokiej skarpie. Ale jaki był wybór Piastów? Ani Chodlik, ani Kłodnica, ani Żmijowska, ani Podgórze, tylko Lublin stał się, ale jest to wszystko ten sam zespół osadniczy. Gdyby ktoś chciał napisać piękną monografię, jak się zmieniał obraz, byśmy powiedzieli, tych ośrodków centralnych od wspólnot rodowych po powstanie państwa, to te grody, które bada Łukasz Miechowicz plus Lublin, są najlepszym na dzień dzisiejszy przykładem, żeby pokazać i ciągłość, kontynuację, i upadek, i powstawanie nowych organizmów. O grodach Których mówił Tomasz Dzieńkowski, dużo mówił nie będę, dlatego że tak, po pierwsze one mi są znane, po drugie ich jest bardzo dużo, ale tylko Państwu powiem, że są tam rzeczy, które nie mają też odpowiedników na innych terytoriach, w innych częściach kraju. Mianowicie mam tutaj na myśli te o długiej tradycji trwania, gdzie podmioty polityczne się zmieniały, ale gród trwa. Myśmy opublikowali z Tomaszem gród w Busuwie. To jest albo od XI, ale może wcześniej, może też jest od X wieku, to nie jest pewne, może jest jeszcze ze schyłku okresu plemiennego. On trwa do XIV wieku, ale co się w tym czasie dzieje? Raz jest polski, raz jest ruski. To te terytoria się zmieniały, to jest gród pograniczny. Zmieniały się podmioty polityczne, ale gród trwa. Było jakiś geniusz loci, że ten gród cały czas spełniał swoją funkcję, to aż po wiek XIV. Powiedziałbym, że może to ten dzisiejszy, bo tam w tym centralnym punkcie znajduje się cały czas jeden dom, czyli jest kontynuacja osadnictwa w innej formie, ale aż po XXI wiek. To, co jest też nowego tam, niezależnie od tej sieci grodów, które on omawiał, to jest takie grody nietypowe, bo kiedy mówiliśmy o Kulczynie, no to proszę mi wskazać, ile znacie Państwo grodów, którego rdzeń, mówiłem cały czas o tutaj przekładowa, Mszczowa, a tam coś, co przypomina wypalone cegły w środku, olbrzymi rdzeń, tam było to pokazywane, nie wiem, czy zauważyliście, na który się składa ceglana, w cudzysłowie, tak jakbyśmy powiedzieli w Sarkelu, Białej Wieży, gdzieś tam właśnie w rejonie Morza Kaspijskiego, gdzie mamy Chazarów, gdzie po prostu tego typu konstrukcje z tej niewypalonej cegły funkcjonują. To jest zupełnie inna konstrukcja, to jest gródek, który ma tam 16 metrów, około 20 i obok olbrzymia osada. A on tak jak kwiatek do kożucha z brzega jest, nie wiem, kto tam był, to jest nowość. Te stanowiska, które są na bagnach, Kulczyn i jeszcze ten Tarnów, on pokazywał to również. Też nie wiemy, jaką spełniały funkcję. Tam są trzy wały. Pytano, czy te trzy wały to są wielowałowe, czy też są tam regułą. One tam są. Jaka była ich funkcja, nie wiemy. Ten w Tarnowie, który badał Tomasz Dzieńkowski, ma też trzy wały, ale one są odcinkowe. Niewykluczone, że to były konstrukcje hydrologiczne, że w jakiś sposób one zapełniały tutaj, zabezpieczały przed wodą. Ale osadnictwo, ci ludzie żyli gdzie indziej, tam nie ma domostw, tam nie ma wałów, ale jest ta enklawa wśród bagien, na której się coś odbywało, ceremonialne jakieś spotkania. To są ślady bytności jeźdźców, są tam bruki, są tam palenie ognisk i tak dalej, i tak dalej. To są rzeczy, które, jak mówię, są tutaj wyróżniające dlatego. <clears throat> No nie mówił dużo o holowisku, ja mówiłem trochę. To jest cała wieś odkryta na powierzchni terenu. Widzieliście Państwo na obrazkach. Tam nie ma pytania, jak to wyglądało. To jest wszystko jak na to są odciski naziemnych budynków. No i świadectwo, że w IX wieku Ta wieś, ta osada była na wierzchu. To już nie były żadne półziemianki, to były solidne budynki z piecami w środku, z wielkimi paleniskami, których funkcja, przyznam, jest mi całkowicie niejasna, bo one mają ze 2-3 metry długości na 1,5 metra i są przed budynkami. Czy tam się grzali, czy coś robili, nie potrafię powiedzieć. Jest to dla mnie też wielka, wielka zagadka. No i skupiska osadnicze. Tutaj mówiliśmy też o tych mikroregionach, zespołach osadniczych. Stanisława Choczyk-Siwkowa wykonała tą pracę z wyróżnianiem tych właśnie zespołów osadniczych, których nie wiadomo jak nazwać, czy jako mikroregiony, czy mezoregiony. Zrobiła to dla całej Małopolski. To właściwie nie wywołało żadnej większej dyskusji. Jakoś zostało, o ile pamiętam, na 13 wydzieliła tam takich skupisk osadniczych. Bardzo interesująca rzecz, ale trochę przeszła do cienia. No w tej chwili na kanwie również naszych tutaj dyskusji o tym, czym były civitates, czym były grody, myślę, że warto byłoby do tej jej pracy zajrzeć też, żeby spróbować zobaczyć, czy to rzeczywiście nadal ma jakiś sens. No i na końcu jeszcze Michał Brzostowicz nam przedstawił tutaj za pomocą kilku map strefy kulturowe w okresie plemiennym. No, one są oczywiście, to co mówił, jest inspirujące. Ja dodam jedynie wszakże, że no te linie każdy może też sobie rysować po swojemu i to w dyskusji też wynikało, czy tutaj mogło być tak, czy inaczej. Tym niemniej myślę, że wiele z tych tutaj uwag, które on przedstawił, są bardzo zasadne i że warto, że tak powiem, o nich również pamiętać. Proszę Państwa, to jest w wielkim skrócie to, co ja zapamiętałem z tych dwóch dni obrad. Chciałem Państwu podziękować, żeście mnie wysłuchali na koniec jeszcze. Ja co prawda nie chciałem dwa razy mówić i sprzeciwiałem się, jak pani Ewelina mi powiedziała, że będę dwa razy, ja protestowałem, powiedziałem, że tylko mam mówić na koniec, ale, że tak powiem, przyjąłem ze zrozumieniem jej również argumentację i stąd, mówię, stało się tak, że wystąpiłem dwukrotnie niezamierzenie, ale to organizatorzy mnie wrobili, mówiąc popularnie, w taką historię. Więc serdecznie jeszcze raz dziękuję, żeście mnie wysłuchali. To wszystko, co mam do powiedzenia, i chciałem teraz oddać organizatorom już.